Witam was, moi drodzy, ja się nazywam Niklaus i mam do was ważną informację. Nowy dodatek do Dead by Daylight, The Halloween Chapter. Niestety jest on częściowo płatny, mianowicie kosztuje on sześć dwadzieścia dziewięć euro. Jest jeszcze wyprzedaż dziesięcioprocentowa. Co w nim kupujemy? Kupujemy w nim, z tego co wiem, nowego zabójcę, bo nowa mapa jest darmowa. Czyli mapa, ten taki dom z Halloween, a nowy zabójca, jak można się domyślić, jest to nikt inny, a właśnie Michael Myers ze słynnego horroru Halloween, którego tytułu nie mogłem sobie przypomnieć, bo już wcześniej o tym gadałem. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No i tutaj mamy opisane dokładnie, co zawiera się w nowym dodatku, nowym D L C. New content, każdy sobie to może przeczytać, no ja tego czytać nie będę, nie umiem po angielsku, no niestety. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Be a killer. Chcemy zagrać sobie zabójcą, tak, tak. Uuu, tu są jakieś kurde kryształy. To jest ten chyba. To jest ten cały Obsession. Te nowe takie, nowe coś tam. Ja, ej, całkiem nowe, odlotowe menu. Całkiem nowe, odlotowe ikony. Co, ja, co to jest? Co to oni porobili w tej grze? Ile nowości, ludzie, ludzie święci. Co to się dzieje tutaj? Jerona. Shrine of Secrets. Tu sobie można wykupywać za takie specjalne kryształy jakieś takie, kurde, nowe rzeczy całkowicie. Dobra. Słuchajcie, killers. Wybieramy sobie oczywiście nowego killera. Jest muzyczka nawet z Halloween. Kurde, ja się zawsze tak bałem tego zabójcy, że... Kryształy jak w H S-ie, dokładnie. Także kurde bele. Jest, jest ostro. Jest ostro, dobra. Wybieramy sobie go. Co on tutaj może mieć? Niestety nie mamy nic póki co. Także to dopiero wyjdzie w praniu, no dobra. Tworzymy lobby. Taki wielki nóż. Zobaczymy, jakie mamy moce. Jestem ciekaw najbardziej tych kryształów takich. Co to tutaj...
Jest mrok, kurde blaszka. Dobra. Eee, możemy go już tu sobie rozwinąć. Przykład jakieś kurde jewelry. Wykupimy sobie na start, żeby z pustymi rękami nie startować. Dobra. Już sobie zamontujemy perki. Jewelry. Dobra, no i teraz trzeba czekać, kurde. Moi drodzy, lecimy. Niestety udało mi się połączyć tylko z dwoma użytkownikami, a tak w zasadzie są to widzowie z czatu. Teraz na streamie jest to mecz prywatny, ale, ale niestety nie mogłem się połączyć po prostu, bo każdy chce zagrać zabójcą i nie udało się połączyć z losowymi graczami, także zagramy z takimi w meczu prywatnym. No, obiecali mi, że się nie będą podkładać. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ciekawe, czy nową mapę wczyta. Czy z nowym zabójcą zawsze jest nowa mapa? Czy jak to wygląda? Może ktoś wie? Anybody? Anything? Można nawet grać z jednym, tak? Ja myśl... Prze- przepraszam. Myślałem, że w minimum z trójką trzeba grać. Dobrze, to się dowiedziałem. Jest, ale mapa nie jest nowa, mapa jest stara. Shelter Woods. I gramy, moi drodzy, Michaelem Myersem. Dobrze, co on ma za... Aha! On ma jakąś taką moc, która się nazywa Stalk. Albo jak ktoś woli, Stalk. I czy ktoś wie może na czacie na przykład, co ona robi takiego? Każda mapa ma dostosowany hak. Aha! Się dziabie nożem. Stalkuje. Dobra, ale co to daje takiego? On powinien umieć kucać czy coś takiego. Nie słychać bicia serca i lampy ofiary. Ała, takie mocne robi. Aha. No dobra. Jak tak gadacie? Kurde blaszka, obejrzymy. Ciekawe, czy mi się uda zabić kogoś w ogóle. Ale widzicie, mają tylko trzy generatory do naprawienia. To jest ułatwienie. Czyli mogę być tak zwanym sztalkerem.
No, dwóch na, łapie, na mapie to jest nie lada wyzwanie, powiem wam. Żeby kogokolwiek znaleźć. Szczególnie, że panowie się nie kwapią do naprawiania generatorów. Mam nadzieję, że nie robią tego umyślnie. Kurde, nie widać nóg w ogóle ode mnie. A, patrzcie, sztakleruje go. Łe! Myślałem, że to będzie, że to mi zostanie, że go będę widział już zawsze. A tu mi naładowało coś? Ej, oni mi jeszcze pouciekają. Tak to być nie może. Czy ktoś widział kogoś, kogokolwiek? Pytanie za sto punktów. Ja jestem takim trochę nieudolnym sztaklerem. Aha, nie naładowało do końca, faktycznie. Taki mały kąsek został. Hmm. No ciekawe. Wygląda, jakby miał tak mały cooldown, jakby miał ten nóż. A na wszelki wypadek. A nuż komuś taki pomysł przyszedł do głowy.
Jak zapełnisz ten pasek z talku trzy razy i rąbniesz kogoś, to umiera od razu. Aha! Ej, to, to może być, kurde, zajebiste całkiem. Tylko to by trzeba było sprawdzić grając, no przynajmniej z trzema, bo z taką ilością tutaj na mapie graczy to wiecie. Trochę mało. Szczególnie, że ta postać jest wolna. Kurde, tu ktoś był. Ktoś mnie, ktoś mnie zrobił za ojtka. Uuu. Ej, a on... Uuu. Aha, ej, to spoko to jest, kurde. Bo to się nie, to nie tego. To nie, nie spada. I mogę sobie to ładować w sumie cały czas. Jak tylko go mam w polu widzenia. To jest też fest przydatne, żeby sobie wypatrzeć tego. Wypatrzeć go. A ja go nawet trochę tutaj pomęczę. Uuu. Ej, nie chcę nic gadać, ale chyba uciekł. A można było bić, ale ja chciałem feature'a przetestować. Czy ten wskaźnik to się do, to się do każdego osobno pewnie nalicza, nie? Bo to by było, kurde, za proste, żeby to można było ładować na jednym, a potem zabić z tego drugiego. Spadło mi, bo nie było do końca załadowane.
Mogliby spróbować naprawić, przecież tylko jeden im został. Boją się. Tak, to się rozładowuje. Jak do końca nie zapełnicie, to to spada za jakiś czas. Niedługi. Ale tylko do, jak już osiągniecie na przykład drugi, to już niżej nie spadnie. Kurde, no nie, nie kwapią się. Nie kwapią się. Aha. Mam nadzieję, że na streamie nie podglądają, gdzie ja jestem. To by było bezprawie. O! Uuu! A szkoda, że nie można stalkerować tego leżącego. Dobra, bierzemy go na hak od razu. Cicho być. A żeby nie było, że kamperstwo. No ładnie, kurde. No ładnie. Co to tutaj za podchody są robione? Wobec mnie. Czuję, że Lamp może nie dożyć.
Tam był właz w ogóle po drodze. Ej, ale fajne jest, bo się ten, bo się zabrudził krwią nóż. O, lampiusz chyba w krainie wiecznych łowów. Siema. LOL? Poważnie? Eee. No dobra. Sorry, struś. Że tak powiem, no, na ostatnią chwilę, kurde. Na ostatnią chwilę. Idzie nasz dumny zabójca. No i cóż. No i moi drodzy, tak wygląda gra panem Michaelem Myersem. Dobrze mówię? Tak. E, Michaelem Myersem. No co prawda to było tylko na próbie dwóch graczy. No, także spodziewajcie się za niedługo następnych materiałów, bo jest też nowa uciekinierka i jest też nowa mapa. Także jeszcze będzie co nagrywać, także dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się. Cześć. A, śledźcie na Facebooku i na streamach i na G dwa A.